Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w pierwszym odcinku nowej serii Injustice: Gods Among Us. E, dobra, co to jest za gra? Jest to bijatyka od studia Warner Bros. Także NetherRealmu, czy jakoś tak. Czyli ci sami, którzy robili Mortal Kombat, najnowszy Mortal Kombat, który jak wiecie dosyć fajnie wyszedł. Nie wiem jak tam, widzę, niektórym się nie podobał, ale mi się bardzo podobał. Natomiast Injustice, Injustice to jest nowe uniwersum, całkiem nowa historia, całkiem nowe postacie. W świecie D C, czyli kurczę te wszystkie, wiecie, Supermany, Batmany, jakieś zielone latarnie, I T T, I T D, I T P, nie wiem co tam jeszcze jest, ale okej, dobra, postaramy się to jakoś tutaj ogarnąć. Zaraz patrzę jeszcze co tu jest, ustawienia, co my tu mamy, ustawienia A V, ustawienia gry, zapis danych, o zobaczymy te gry, co to jest, wibracje włączone, znaczy wyłączone, ja wyłączam, bo mi się szybko Patros rozładowuje. Poziom trudności w trybie historii średni, no, no weźmiemy średni, to jest tak jakby normalny. Czas gry włączony, napisy w trybie historii włączone. Właśnie, tutaj jest jeszcze polska wersja, tak więc jest fajnie, bo można sobie, e, no po prostu można e, dowiedzieć się, o co chodzi. Nie trzeba tam tłumaczyć angielskiego. Tak więc co? Nie, tu nie będę chyba nic zmieniał. Funkcje dodatkowe to są jakieś chyba smaczki, które odblokowujemy w trakcie przechodzenia gry. Natomiast ja biorę jednego gracza. Grałem, powiem wam, doszłem chyba do siódmego chapteru w tą grę. O właśnie, jest tu nawet otwórz historię, ale ja chciałbym od nowa to wziąć i czekajcie, czy ja mogę to wziąć od nowa? Hmm. No właśnie, właśnie, właśnie. Ustawienia, zapis danych, chwilka. Nie no kurczę, chyba będę musiał, wiecie co? Zaraz zobaczmy sobie bitwy. Chociaż nie, nie to wziąłem, cholera. Wyjdź, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. Zaraz sobie jeszcze zobaczymy, czekajcie, otwórz historię. O jest, nowa gra, właśnie, czyli nie będę musiał odno- yy, usuwać save'a, po prostu rozdziały. Zaraz sobie zobaczymy, ja jestem, powiem wam szczerze, zaraz wam powiem.
Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. A, to jeszcze dalej jestem, sorki. Dobra, do jedenastego rozdziału doszłem, czyli to jest... On, gra nie jest długa, o, to wam mogę powiedzieć. Dobra, nowa gra, weźmy sobie. Jeśli rozpoczniesz nową grę, utracisz dotychczasowy postęp w grze. Na pewno chcesz rozpocząć nową grę. Tak, chcemy rozpocząć. E, cała gra jest chyba przewidziana na coś około trzech godzin, nawet nie wiem, od dwóch do czterech godzin, może tak to powiem, zależy kto jak tam walczy. No ale dobra, ja tutaj zaraz może się troszeczkę przymknę, bo chyba będzie pokazana historia. Tak więc zachęcam do obejrzenia.
The nuke. Where'd you get it?
What? You want one? Copy that. Hmm. <laughs>
Get away from him!
I'm handling this.
You drugged me! Made me... Lois, my son.
First Krypton, now Metropolis. People you love tend to blow up, don't they?
Huh? Superman, don't!
Eh. That's why I like you, Superman. You're much more gullible than...
Yeah. You think you can have a family? That locking me up will magically reform me. And they'll be safe. So big, so dumb. <laughs> Now run along, so I can break out of here. I've got lots of planning to do to top this.
That's enough.
I know it's soon, but think you'll ever love again? Maybe you won't kill your next family.
Wonder Woman, Aquaman, let's wrap this up. I've got to get to the Watchtower.
Before Luthor throws something else at us.
Doomsday.
Should have been a combined assault.
Clark sometimes forgets he can't do everything himself.
You're interrupting tonight's entertainment, Raven.
I detest violence, Luthor, but I'm even less fond of you.
Thought you'd have this mess cleaned up by now.
Name's Cyborg, not Miracle Worker.
Nightwing to Batman, you there?
I could use your help.
After I check out Arkham, have to make sure Luthor didn't bust him out.
He'll keep. We're getting our butts handed to us.
Be there soon, Dick.
We're keeping a close eye on him, Batman, just like you said. He hasn't moved in hours. What in the hell? What is that?
How'd Joker do this?
He didn't. The real trap is behind us.
You're so clever.
You're Luthor's pet now, Deathstroke?
His money's green, and as a bonus, I get to kill Batman.
No i dobra, zaczynamy. Pierwszy chapter, mm, gramy Batmanem. Jak widzicie, przeciwnik to Deathstroke. Deathstroke, kto to jest w ogóle? E, ja coś go tam kojarzę troszeczkę, on był chyba jakimś tam po prostu najemnikiem. Nie ma jakiejś super mocy, po prostu no robi wszystko za pieniądze, można tak to powiedzieć. E, co tu jest w tej grze fajnego? To wam mogę powiedzieć od razu, że te super e, takie uderzenia w Mortal Kombat były to X-raya, natomiast tutaj mamy coś takiego jak mm, no takie super, powiedzmy, ciosy, tylko nie mogę, najpierw muszę oczywiście to naładować i mogę wam później zaprezentować, jak to wygląda. Oczywiście fajnie jest zrobione, tylko nie wiem, czy mi się to uda. Czekajcie. No z tej strony nie. Dobra, będę próbował po prostu na drugą stronę, musimy go wyciągnąć. Zaraz wam pokażę to. Oczywiście teren, wszystko możemy tutaj sobie używać. Nie wiem, zaraz może tutaj zaprezentuję. O, coś takiego. Można po prostu korzystać z różnego rodzaju terenu. O, i właśnie o tym mówiłem. To są te super takie jakby ciosy. Coś jak... E, no ciosy, co, coś jak... E, no jak te, te, jak to się nazywa? W Mortalu były X-raye, no to tutaj, tutaj troszeczkę to za, zastąpili to czymś innym. Okej, Batman mi się podoba, jego... Kurczę, no spieprzył mi. Fuck, ale dobra. O, i to jest też zajebiste. Możemy po prostu wypieprzać przeciwnika na inne mapy. Pięknie, pięknie.
I enjoy hurting you. You'll have to kill me.
No dawaj, dawaj, dawaj. To też jest nowość, tylko że tutaj jeszcze nie ogarnąłem do końca, jak to się robi, wiecie? Tam są jakieś przyciski, kurczę, i który... Odpo- znaczy, zależy kto jaki przycisk wciśnie, wtedy możemy właśnie naszego przeciwnika wywalić i dostać jakieś dodatkowe bonusy tam.
Sorry, Deathstroke. No bonus for you. Batman to Watchtower. Come in. Nightwing.
Green Arrow, what was that? Thunder of the gods, Flash. Thunder of the gods. What does that make us? The poor slobs who clean up the mess.
Now, if there are no further interruptions.
Took me almost two minutes to break your encryption. Nice work.
Bane. He esperado mucho tiempo para esto. Now I break your back.
Dobra, drugi przeciwnik, Bane, stary, no stary wróg Batmana oraz Ligi Sprawiedliwych. Dawaj, dawaj. Pięknie, pięknie. Czekajcie, bo już kurczę, grałem niedawno, już zapomniałem ciosów. O, właśnie, już wiem jak, dobra. Okej. Właśnie, każda postać, wiecie co, jest troszeczkę zmienione tutaj, bo na przykład e, wiecie jak było w Mortal Kombat, dwa ciosy odpowiadające za ciosy ręką oraz dwa ciosy, znaczy dwa przyciski odpowi- odpowiadające za ciosy ręką oraz dwa przyciski odpowiadające za kopnięcia. Natomiast tutaj mamy tak, jedno kopnięcie oraz dwa ciosy ręką, natomiast przycisk u mnie w przypadku na Xboxie jest to przycisk B. On włącza taki jakby super tryb, każda postać ma swój super tryb. No tam daje nam jakieś nowe możliwości, na przykład Batman może jeszcze zrobić podwójny skok. I przyz-, przyzywam takie jakby batarangi, widzicie, one latają koło mnie. No natomiast możemy je w każdej chwili wyrzucić na przeciwnika. Natomiast, no zależy jaką postać, na przykład Flashem. Flashem jak gramy, wiecie kto to jest, ten co tak szybko biega. Czekajcie, może mi się uda zrobić super ten cios. O, pięknie, spójrzcie na to. To mi się w tej grze podoba.
I jeb, zajebiście, okej. No i dobra, co do Flasha, jak mówiłem, Flash na przykład, kiedy włączymy, kurczę, nie wiem, który to przycisk mam zrobić.
I don't break easily.
Jeśli włączymy ten tryb właśnie Flashem, no to on po prostu jest szybszy, o wiele szybszy, natomiast przeciwnik tak jakby spowalnia. Pięknie.
Bane, Catwoman, Grundy. You're all alone, Luthor.
Geniuses often are.
Psychopaths like you.
You hero types are all alike. Even less imposing close up.
You're testing my patience.
O właśnie, tutaj mamy jeszcze coś nowego. Takie jakby quick time eventy, coś nowego dodane w bijatyce.
Confined to throwing toys.
Nie wiem, czy to już było, co, było w jakiejś części. Natomiast tutaj coś takiego zrobili. Oczywiście są różne tryby tego. Tutaj mam akurat rzuty batarangami przeciwnika. I to skutkuje... Oj, kurczę, nie ten trafiłem. E, I to wiecie co skutkuje tym, że przeciwnik po prostu będzie miał mniej życia już podczas walki. No dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie, chyba się udało.
Time to teach you humility.
No i właśnie, zobaczcie, połowę jednego paska mamy już z głowy. I tym razem walczymy z Luthorem. Luthor to jest, kurczę, wiecie, przeciwnik Supermana. Największy wróg Supermana, można chyba tak powiedzieć. Czekajcie, próbuję tutaj gdzieś dojść. Eee... O właśnie. Eee, chcę po prostu pokazać wszystkie te tryby tutaj. Eee, jak możemy działać na otoczenie. Zajebiście, dobra. O, pięknie, pięknie, udało się. To mi się w tej grze właśnie najbardziej podoba, wywalanie poza planszę. O, mm, co tu jeszcze można powiedzieć? No, jak widzicie, grafika nie jest jakaś tam zajebiście fajna. Po prostu od... Nie podoba mi się w ogóle design Jokera, to od razu mówię. Kurwa, jak oni go tu zrobili zjebanie. No ale cóż. O ja, jeszcze wyjebał w nas promień.
O, zajebiście. Pięknie. Ale teraz nasza kolej. Tak, grafika nie powala, to wam powiem od razu, ale chyba tutaj akurat w bijatykach to nie o to chodzi. Mamy się dobrze bawić. I powiem szczerze, że jak z kimś się gra, to jest naprawdę dużo frajdy w tą grę. Okej, dobra. Luthor pokonany.
Try this on, genius. Superman, report.
It's done. The others are mopping up. I'm taking Doomsday into deep space.
Make sure it's very deep space.
What's that?
It's the none of your damn business alarm.
Radiological. Metropolis.
<laughs> I can see the headlines. Justice League fails. Clown kills millions.
You gave him a nuke?
Most of the League dies, and Superman's beloved city is vaporized. I console the masses by offering to rebuild it in my own image, of course.
He was done.
This is Batman. Code Red. Everyone to these coordinates, now!
Baldy said remember to... Ah, there we are.
Mister J, it works! Oh. Uh-oh.
Back to the van, Harley. Bats and I need to talk.
But, but... Oh!
Go! No one likes a third wheel. Batman! My cour de cour, my pomme de frite. I knew that ape Deathstroke couldn't kill you.
Too bad for you.
Why so jumpy? I merely took it off standby. It's this button you've got to worry about.
There they are! Keep him talking, Bruce.
Don't wait for us, Barry. Go!
You push that button and eight million die.
Eight million and two, darling. I was going to enjoy the fireworks from a safe distance. But now that you're here, what say we have one last dance?
What the hell's the matter with this thing? This is somehow your fault.
Metropolis, and yet...
Maybe I was too sentimental before. I'll be fine without you.
Dobra, widzicie, przenieśliśmy się do jakiejś innej rzeczywistości. Jest to Metropolis, tylko że w jakimś innym wymiarze. Okej, przeciwnik to Joker, widzieliście, chciał tam wysadzić całe miasto. Nie wiem, czy to się udało, bo nawet do końca już nie doszłem tej historii. Jak tam grałem wcześniej. Kurwa mać, ale on jest paskudny. Pięknie, dobra. Oj, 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 chodź tu, chodź tu. Kurwa, patrzcie, no nie da mi... Kurwa mać, co jest? No, pięknie, pięknie, chociaż to się udało. Okej, dobra, mamy go z głowy chyba. A, jeszcze troszeczkę mu zostało tam, no ale... Okej, dobra, dobra, chodź, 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 chodź tu bliżej. Nie z tej strony, chciałem po prostu, kurczę go, wiecie co? Aj! A, to nie z ta strona, okej, dobra, to musimy iść na drugą. Nie wiem, czy zdążę. Zajebiście, dobra. No chodź, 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 chodź. Muszę, kurczę, przejść. Aj, on ma już malutko życia. Dobra, i tak nie wyszło. Za mało życia miał po prostu.
Now stay down. And keep quiet.
Now that's funny.
Amateurs. Next time, wipe your drive. They're not insurgents? Just some punks. Like that Joker Clan idiot we almost had. Still can't believe we frickin' lost Batman. Yeah, let's hope the big boss doesn't find out.
I'm in a nightmare.
Chapter drugi. Tutaj sobie skończymy. Wiecie co, będziemy robić to... Odcinki będą po prostu wychodzić chapterami, tak więc pierwszy chapter będzie z Batmanem, drugi Green Lantern, Lantern, czyli Zielona Latarnia. Ale okej, dobra, ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Na razie, cześć!